Witam serdecznie wszystkich. Ciekawa jestem, czy ktoś tutaj ze mną będzie. Justyna Krawczyk, New Style Academy. Kochane, przychodzę tutaj, żeby podzielić się naszymi planami. One już zostały zatwierdzone. Wszystkie plany i cele na rok 2020 mamy już spisane i opracowane. Mamy tylko jedno pytanie do Was, bo nie jesteśmy pewni co do jednego planu i celu, a tak naprawdę to wszystko, co tworzymy, tworzymy dla Was. Więc będę bardzo wdzięczna za Wasze komentarze i za Wasze podpowiedzi. Jeżeli słuchałyście na naszych tutaj spotkań i wypowiedzi, to wiecie, że jesteśmy absolutnie za planowaniem. Na naszym blogu znajdziecie sporo artykułów, sporo naprawdę bardzo wartościowego materiału na temat planowania, jak to robić, jak rozpisywać cele, jak planować, żeby to miało ręce i nogi, jak planować, żeby to było wszystko, no wiecie, tak w równowadze po prostu, żeby nie planować i nie myśleć tylko i wyłącznie o biznesach, ale przede wszystkim myśleć o nas całościowo, o naszym życiu, o naszym rozwoju, o rodzinie, o marzeniach, o pasjach, ale również te kwestie biznesowe i finansowe powinny się w planowaniu, szczególnie takim biznesowym, znaleźć. Dlatego jesteśmy absolutnie za. Jak wejdziecie na naszego bloga, bardzo łatwo na naszej stronie go znajdziecie, to tam zobaczycie, że tych artykułów na ten temat jest już dostępnych naprawdę kilka. Ale ja dzisiaj przychodzę z takimi naszymi czterema planami i celami na rok 2020 tutaj w New Style Academy. I chcemy się z Wami nimi podzielić, ale też zapytać, co myślicie, szczególnie w przypadku jednego. Zacznę od tego, że cel numer 1 to jest, słuchajcie, cel pod tytułem 4 edycje kursu online, zostań osobistą stylistką poziom basic. I oczywiście jak to kurs online, on jest dostępny cały czas, zawsze, dzisiaj rano, w południe, wieczorem, o każdej porze możecie go zakupić. Natomiast zaplanowaliśmy w tym roku zrobić takie 4 edycje kursu online w specjalnej takiej formule. W formule, która różni się od standardowego kursu online tym, że będziemy wyznaczać terminy tych 4 specjalnych edycji kursu online Zostań osobistą stylistką, czyli ten kurs będzie zaczynał się o jakiejś porze, w jakimś terminie, który będziemy wyznaczać. Ten kurs przede wszystkim wyróżnia się tym, że będzie taka dwutygodniowa możliwość dołączenia do zamkniętej grupy na Facebooku. Już takie kursy mamy ze sobą i wiemy, że to się świetnie sprawdza. I wszystkie kursantki, które będą brały udział w tych kursach w specjalnej edycji, będą mogły być z nami tutaj na tej zamkniętej grupie i pytać, konsultować, dopytywać. Ja tam będę przychodzić, również będę dawała mnóstwo rzeczy od siebie, po to właśnie, żeby było łatwiej, a na koniec, żeby można było się dobrze przygotować też do egzaminu. Także to będą 4 edycje kursu online. Uwaga, uwaga kochane, 1 lutego już rusza pierwsza edycja w specjalnej takiej formule właśnie z tą grupą wsparcia. Także jeżeli jesteście zainteresowane, to już teraz warto zarezerwować swoje miejsce. To jest cel numer 1. Drugi taki plan, który chcemy zrealizować w tym roku, to chcemy nagrać dla Was dodatkową edycję kursu online, tylko nie wiemy właśnie jakiego. <laughs> Zastanawiamy się, czy to ma być kurs online. To są takie szkolenia, które robimy tutaj stacjonarnie w Warszawie, ale myślimy sobie o tym, że właśnie, że chcemy docierać do wszystkich kobiet na całym świecie, do Polek, które mieszkają gdzieś w Europie, gdzieś poza Europą, albo do tych Polek, które mieszkają tutaj w Polsce, ale z jakiegoś powodu nie chcą bądź nie mogą dojechać na szkolenie stacjonarne, to wtedy chcemy mieć właśnie w ofercie taki kurs online. Tylko zastanawiamy się i podpowiedzcie bardzo proszę, czy to ma być dress code w biznesie, czy to jest stylizowanie mężczyzn, czy to ma być kurs z zakresu prowadzenia szkoleń. Nie wiemy, na co się zdecydować, czy dress code w biznesie, czy metody i sprawdzone takie metody i sposoby i wiedza w zakresie prowadzenia szkoleń, bo te szkolenia jako osobiste stylistki absolutnie prowadzicie i możecie prowadzić, szkolenia, warsztaty, więc to też jest bardzo ważna umiejętność i fantastyczne szkolenie. Czy też ubieranie mężczyzn. To są 3 możliwości. Nie zdołamy nagrać, <laughs> wiecie, równowaga. Więc nie możemy wziąć też zbyt dużo na swoją głowę w tym roku, na swoje głowy. Więc myślimy sobie o jednym kursie, ale nie wiemy który. Dajcie znać, kochane, czy to ma być dress code, czy to ma być ubieranie, stylizowanie mężczyzn, czy prowadzenie szkoleń i warsztatów. Dobrze? Tutaj będzie bardzo ważna dla nas ta Wasza podpowiedź i tak naprawdę Wasze potrzeby. Dobrze. Co jeszcze? Cel numer 3 to będą nowe edycje warsztatów. One będą na razie takie tutaj na miejscu ze strategii marketingowej w zawodzie osobistej stylistki. Teraz odbędzie się pierwsza 18 stycznia i już wszystkie spóźnialskie, niezdecydowane, albo nie chce mi się, albo może kiedyś, albo może później, albo może mi to nie jest potrzebne, no to zapraszamy później, bo już zapisy się skończyły na tę edycję, ale będą w przyszłości na pewno następne, kiedy zobaczymy, ale myślimy o tym, żeby absolutnie je powtarzać. I czwarty cel, już patrzę, o czym my tutaj mówiłyśmy i co postanowiłyśmy. Ach tak, będzie nowy e-book. Jeden albo dwa. <laughs> Jeden na pewno, może dwa, zobaczymy. W tematyce kreowania marki i pozyskiwania klientów. Wiemy, że te nasze e-booki, które są dostępne, jest ich 6 obecnie, one cieszą się fantastycznymi opiniami. Wiemy, że one są właśnie takie łatwo, fajne, dostępne. Można je kupić w każdej chwili, bez wychodzenia z domu, po prostu można kupić, ściągnąć sobie na komputer i się uczyć. Mamy tutaj takie dwa e-booki, które cieszą się ogromną popularnością. To są 103 pomysły na lepszą promocję w zawodzie osobistej stylistki i on jest faktycznie super, ale na drugim miejscu jest właśnie e-book pod tytułem Jak osiągnąć sukces w zawodzie osobistej stylistki. Są też e-booki cudowne z zakresu pisania artykułów na bloga, z zakresu pisania takich treści, które będą powodowały, że tych odbiorców możecie mieć dużo więcej i ja myślę, że one też są bardzo wartościowe. Tak naprawdę mamy 6 <laughs> fantastycznych, bardzo wartościowych e-booków, dlatego że jeżeli chcemy, słuchajcie, zdobywać nowych klientów, jeżeli chcemy pozyskiwać nowych klientów, chcemy, żeby nasi klienci nam ufali i mieli możliwość poznania nas, to prowadzenie bloga i pisanie tych treści jest szalenie istotne, więc tam w tych e-bookach też znajdziecie mnóstwo podpowiedzi z tego zakresu, jak pisać, jak te nagłówki formułować, żeby one rzeczywiście sprawiały, że ktoś będzie chciał w ogóle, będzie czuł się zainteresowany i kliknie, żeby przeczytać to, co macie po prostu do powiedzenia. Czyli mamy 4 cele na ten rok i czekamy na Waszą podpowiedź. Dzień dobry, Dorota. Cześć, kochana, bardzo fajnie, że tutaj jesteś. Może Ty nam podpowiesz. <laughs> To jest pytanie do wszystkich, na pewno też do naszych kursantek już, które są po kursie Online Basic, które, kochane, mamy nagrywać szkolenie następne online. Czy z dress code'u, czy ubieramy faceta, czy jak prowadzić szkolenia i warsztaty z zakresu stylizacji. Bardzo jestem ciekawa, co myślicie, jakie macie przede wszystkim potrzeby. Będę bardzo wdzięczna tutaj. <laughs> Polecam, wiedza jest bezcenna, super, super Dorotka, bardzo dziękujemy. I za te wszystkie serduszka, które nam tutaj wysyłasz, one są bardzo, bardzo miłe. Bardzo dziękujemy za Twoje wsparcie, kochana. Dobrze, czyli to są nasze plany na rok 2020. Jak widzicie, są tylko 4. Muszę powiedzieć, że tylko, brzmi fajnie, 4 i niezbyt wymagająco, ale uwierzcie mi, że przy każdym z tych celów naprawdę czeka nas ogromna praca do zrobienia. Zrobiliśmy to w taki sposób, że tych celów właśnie nie jest 10-15, ponieważ każdy tutaj z nas ma również swoje cele prywatne i jesteśmy absolutnie za tym, żeby tę równowagę w życiu próbować osiągnąć. Także takie są nasze plany, a ja jutro mam plan z Wami się, kochane, spotkać jeszcze jutro i powiedzieć Wam, jaka jest jedna z przyczyn. O tym też pisałam już tutaj na naszym blogu. Zobaczcie, wejdźcie na naszą stronę blog i zobaczcie, jakie tam są bardzo ciekawe artykuły dla Was. Już też mówiłam o tym, jakie są powody. Wiecie, jak to czasem jest, że zastanawiamy się, dlaczego inni odnoszą sukces, a my jeszcze nie. Podkreślam jeszcze, bo uważam, że wszystko jest możliwe, że jeżeli ktokolwiek, chociaż jedna osoba na świecie zrobiła to, o czym Wy marzycie, to po prostu jest to możliwe. Cześć Madziu, kochana.
<laughs> Równowaga, bezcenne, zgadza się, bezcenne i bardzo trudne. Absolutnie potwierdzam, bardzo trudne, ale uczymy się, otwieramy się i dążymy do tego, żeby tę równowagę osiągnąć. Jutro, właśnie, i kontynuując, bardzo często właśnie myślimy o tym, że inni odnieśli sukces, a my jeszcze nie. I to czasami może być frustrujące, dlatego że my zbyt mocno się porównujemy, a nie inspirujemy. Ale jutro jeszcze powiem Wam o takiej przyczynie i to słowo, dlaczego jeszcze nie osiągamy tego celu, dlaczego tak bardzo schodzimy z tego obranego kierunku, zaczyna się na literę R. I pytanie, czy wiecie, co to jest za słowo? I co powoduje, jaka jest przyczyna tego, że nie możemy dojść do celu, który sobie wyznaczamy? Będę jutro, super. <laughs> Madzia, też będziesz jutro? Kochana, bardzo się cieszę, że Ciebie tutaj widzę. Bardzo, bardzo, bardzo. Cieszę się na wszystkie osoby, które nas tutaj odwiedzają. Dajcie znać. To są dwa pytania na dzisiaj. <laughs> Pytanie numer 1, czyli który kurs online nagrywać? Z dress code'u, dla jak ubierać mężczyznę, czy jak prowadzić szkolenia i warsztaty stylowe. A pytanie numer 2, czy wiecie, jakie słowo, teraz muszę się bardzo pilnować, żebym nie powiedziała, jakie to jest słowo, powoduje, że nie osiągamy tego celu, który sobie założyliśmy. Dajcie znać. Ja Wam serdecznie dziękuję za dzisiejszą obecność. Widzimy się jutro. Do zobaczenia. Czekam na Wasze komentarze. Miłego dnia.